Witajcie drodzy widzowie w kolejnej części mojego odcinka. Niestety musiałam przerwać, bo moje siostry mi, jak to tak zwanie, zrobili mi, rozłączyli kamerę. I musiałam włączyć kamerę, ale jest trochę ciężko, jeżeli chodzi o nagrywki, bo mam, yy, nagrywam przez telefon. Dziewczyny, proszę nie wrzeszczeć, bo widzowie wszystko słyszą.
Bo nie.
Słuchajcie, za chwilkę sobie zrobimy herbatkę, normalną zimową herbatkę. I teraz tak. Yy, ja wam pokażę kubeczek, zrobimy herbatkę.
Bo Pedro niedobry. Bo Pedro...
Yy, troszeczkę ten filmik minie, bo muszę nastawić wodę.
Bo mama jest u babci, mama. I tata, i...
No, tata jest u babci, nie musisz widzom mówić.
I, i tata jest u babci.
No, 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 i tata jest u babci i no to tak dalej.
A ja domu.
I teraz tak.
Ja w domu.
Pokażę wam recepturę na najlepszą herbatę, może nie zimową, bo można pić cały rok.
To niedobry. To niedobry. Ja niedobry. To niedobry.
I słuchajcie, potrzebne do tej pysznej herbatki, potrzebny nam jest taką, obojętne jaka kola, byle żeby wam smakowała. I do tego jest potrzebna herbata. Tylko po cichu, bo to jest przepis. Proszę nikomu nie zdradzać.
Nie ma. Nie ma.
I jest nią herbatka tak zwana Lipton. Nie wiem, czy wam powiedziałam. Słuchajcie, ja jestem normalnie, słuchajcie, chora. Katar, kaszel, wszystko naraz. I słuchajcie, wszystko mnie tak męczy, że to jest masakra. I słuchajcie. O nie, herbatki mojej nie ma. Dobra. Najlepiej, słuchajcie, jest Lipton. To jest taka tajemnica. Ale ogólnie czasami tak, że ja używam inną herbatkę jako zamiennik. Więc też bardzo wam polecam tą herbatkę taką, w takich opakowaniach dużych. Dilma. Ona jest troszeczkę droższa niż Lipton yy, i jest lepsza. I kosztuje ona jest w takich saszetach i kosztuje ona dwadzieścia złotych. Jakby ktoś taki był ciekawy i się pytał, ile to kosztuje, to to kosztuje dwadzieścia złotych. I teraz taką, następna sprawa, od razu wracam do tych filmików, co yy, na początku tamtego odcinka yy, wam nagrywałam. To jest jakby druga część tego, te, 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 tego odcineczka. Po co się widzom chwalisz, jaką masz czekoladę? Przecież widzowie widzieli taką czekoladę w sklepach. No nic nowego.
Aha.
Pogadaj tutaj z widzami.
Mogę to
Już się otwiera.
Tata. Mm. To jest Anima.
Moja?
Aha, nie. Tak.
Weźmiemy sobie strażacki kubeczek.
I idziemy na stare. Wrzucamy herbatkę. I czekamy, aż się woda zagotuje. A tak w ogóle, to jeszcze jest taka herbata, ale ja jej nienawidzę. To jest taka ta kreska. No jest, jeżeli chodzi o tą herbatę, jeśli ktoś ma w planach próbować, to ona jest średnia.
No mogę?
Przepraszam. Słuchajcie, widzowie, ona teraz będzie pokazywać to, co ona ma i czego ona nie ma. No normalnie tragedia.
To ja, ja ma.
Widzowie znają, to są duszki.
Ale on niedobry.
A ja mogę, mogę niam to?
A to niedobre?
To jest Hania. Jak coś.
A to niedobre. A na pewno niedobre.
Jeśli wam się podobają takie odcinki, takie na przykład, co ja robię, taka wiecie, to jest jakby, jakby ja ten odcinek nagram jako jakaś rutyna po Wigilii. I co ja robię w ogóle po Wigilii? Sylwestra. I teraz tak. W ogóle jak oglądacie ten film, weźcie sobie kawę, herbatkę, cokolwiek, żeby wam umilić ten wieczór. Jeśli ktoś oczywiście jest po Wigilii, po takich głupotach, po pasterce, jak no normalnie najlepsze co może być.
To niedobre.
Weźcie sobie, zróbcie herbatkę, mój przepis. Będziecie wychillowani jak króle.
Mogę do mamy. Mama.
Ale wam.
No nie chcę do mamy, to sama.
No słuchajcie. Połóżcie się na łóżko. Tak jak ja, ktoś dostał szlafroczek. Walnijcie się na łóżko, włączcie sobie gierkę. Cokolwiek. I się wychillujcie. Połóżcie się, normalnie się wychillujcie. Słuchajcie, ja wam powiem tak. Jeśli mi tylko ktoś napisze komentarz, że święta są do wypoczynku. A ja wam powiem tak. Święta są męczące. A ja wam dopowiem dlaczego. Słuchajcie. Mamy tako jeden gagatek, drugi gagatek, trzeci gagatek. Ktoś się musi nim zająć. Co nie? Tako, i powiem ci tako, żarty się dobre cenią. Jakiegoś karpika. Widzimy, tu mam karpiki smażone. Patrzcie, co ja robię.
I słuchajcie, żryć się chce, tak zwanie jeść. Żryć się chce, wszystko się chce, ale nie ma komu robić. To jest tak, są te gagatki, no to się tymi gagatkami musi też zająć.
Mama! Mama do domu! To nie? Co? To nie działa. A to jest tu. No to.
Tylko zadzwonisz.
Nie mogę, do mamy.
Czekajcie chwilę.
No czemu jest tak?
I słuchajcie, wszystko się chce, święta się chce, poczekajcie.
Mama. Czemu jest? Nie mogę z mamą.
Matko, z tymi telefonami, słuchajcie, czasami jest tragedia.
No bo...
Słuchawki są wyłączone. Patrz, głupku! Normalnie nie umiesz, normalnie słuchajcie, aż widzów nauczę. Bo są czasami tacy lamusy, które mnie mogą oglądać i mogą nie wiedzieć, jak się wy-, nie wy-, jak się nie wyłącza, jak się, znaczy, przepraszam, jak się wyłącza Bluetooth. Otóż wchodzicie sobie, myk. Czekajcie. Oczywiście znak Bluetooth mamy tutaj, ale musimy włączyć, niestety, ale to. I teraz weź ty piaro sprawdź, czy ci będzie działać. Słuchajcie, ja jak to nagrywam, to jest dwudziesta pięćdziesiąt cztery. Także prawie dwudziesta pierwsza, więc za chwilę to moje siostry padną, dlatego jestem trochę marudna. Ale jeszcze troszeczkę ponagrywam z wami i z wami tu posiedzę.
To moje?
W ogóle zaraz będę kończyć moją zimową herbatkę.
A nie to moje? No a nie to moje?
Tak, to swoje. Sobie siądę i z wami tu pogadam chwileczkę, bo w ogóle zaraz będę musiała zakończyć ten odcinek i nagrywanie, bo Szyma się denerwuje.
Nie halo. No halo. Halo!
I co wam jeszcze chciałam powiedzieć?
Halo, Mela!
Proszę, napisałam dzisiaj w internecie, że będą nagrywane odcinki dwa razy w tygodniu. Jeden odcinek się pojawi dzisiaj, zamiast jutro, z ten dwulicowa, a kolejny się pojawi w czwartek. Także proszę sobie wcisnąć dzwonacz, yy, wcisnąć w przypomnieniu, że odcinek pojawi się w, do, w czwartek. Między godziną jedenastą albo dwunastą. Gdzieś do dwunastej powinnam odcinek puścić. Albo później, zresztą ja wam pokażę. Ja wam powiem, kiedy się odcinek pojawi, być może, że szybciej. Ale jak już wiedzie...
Przepraszam. Przepraszam bardzo, bo mi kaszel tu się...
Tak.
Jakbym wiedziała, kiedy będę wrzucać, to po prostu wam napiszę, że jak będzie o szesnastej, to wam napiszę, że będzie o szesnastej.
To jest moje. Tu nie mam halo.
Jak będzie szybciej, jak odcinek będzie szybciej, to yy, wam wtedy powiem, że będzie szybciej.
Mogę to? Ja to. Mogę mamy? To taty.
To wtedy wam powiem, że będzie odcinek szybciej, więc jakby słuchajcie, ja robię coś takiego, że zaraz jak ja nagram, to wszystko jest świeże jakby. Zaraz jak ja nagram, od razu wrzucam, to, to jest, słuchajcie, cały proces.
Mogę to?
Nagrywam i od razu wrzucam. Tak jak mój kolega. Jakby, nie? Bo jestem nauczona jestem tego, że